Cześć! Dzisiaj przychodzę z takim tematem, dlaczego nie widzisz, że jakieś cechy, o których dowiadujesz się z numerologii, przejawiają się w Twoim życiu. Może być kilka powodów tego. Pierwszy może być taki, że nie realizujesz swojego potencjału, tylko idziesz w stronę negatywnego aspektu danej liczby. Kolejnym jest to, że nie jesteśmy tylko jedną liczbą. Nasz portret numerologiczny składa się z wielu zmiennych. Każdy z nas ma indywidualną, ja to nazywam melodię, składającą się z różnych cyfr. Dlatego też informacje dotyczące danej liczby nie będą z Tobą zgodne w stu procentach, bo w Twojej konkretnej melodii zawierają się różne proporcje różnych liczb. Jeżeli interesuje Cię pełen portret numerologiczny, zapraszam Cię na stronę zluzujterapia kropka com. Tam dokładnie opisuję, co zawiera zamawiany u mnie portret numerologiczny. Twoja dusza wybrała dzień, godzinę, miejsce urodzenia i rodziców nie przez przypadek. Wszystko ma swój głębszy sens, nawet jak tego nie widzimy. I dusza wybrała swoje potencjały, ale też lekcje do odrobienia na to wcielenie. Ale Ty masz wolną wolę i od Ciebie zależy, w którą stronę idziesz. Dlatego też możesz iść w stronę swojego potencjału albo nie. Może być też tak, że przepracowałeś, przepracowałaś swoje lekcje, wzrastasz w swoim rozwoju i realizujesz swój najwyższy potencjał. Dlatego nie ogranicza Cię już na przykład negatywny aspekt danej liczby. Jesteś już na innym poziomie, widzisz szerszy obraz. Oczywiście dalej możesz korzystać z potencjału swojej liczby, bo to jest jak Twoje ustawienie fabryczne. I jeszcze ważna kwestia, może być tak, że masz w sobie liczby, które działają ze sobą w sposób harmonijny, ale może być też tak, że Twoje liczby zawierają pozornie sprzeczne energie. I tą pozorną sprzeczność energii możesz odczytywać jako konflikty wewnętrzne, ale możesz też ją świetnie wykorzystać do swojego rozwoju. I jeszcze jeden punkt z gwiazdką do tego filmu, odpowiadając na niektóre komentarze. Jeżeli nie widzisz danej liczby u swojego partnera bądź partnerki, może być tak, że oprócz wymienionych przeze mnie przyczyn, po prostu widzisz swojego partnera swoimi oczami, patrzysz poprzez swoje filtry, dlatego widzisz to, co chcesz widzieć i skupiasz się na tym, na czym chcesz się skupiać. I nawet jeżeli twój partner posiada dane cechy, dany potencjał, ty możesz ich nie dostrzec. To tyle na dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia.